Jesteśmy w Pionkach przed Gromdą dwanaście, z nami jest prezes Gromdy Mariusz Grabowski. Witam cię serdecznie.
Dobry wieczór, witam.
Mariusz, zacznijmy od tego osiedle lat dziewięćdziesiątych, taki anturaż, taki, taka tematyka tej gali. Powiedz mi, jak ty sam wspominasz te lata dziewięćdziesiąte? Ja w sumie miałem tam osiem dziewięć lat, jak te lata dziewięćdziesiąte się zaczynały, no i to było bardzo fajne wspomnienie. Ty byłeś troszeczkę starszy, więc masz pewnie więcej wspomnień, jak, jak to tam wtedy było?
Powiem szczerze, że wrócił sentyment, bo wiadomo, że w Gromdzie chcemy zaskakiwać tych, tych kibiców i coś zmieniać, a, a zmieniać to naprawdę na, na to, co się, co się przeżyło, nie? I ja myślę, że, że tak, pamiętam te lata dziewięćdziesiąte bardzo dobrze. Myślę, że w latach dziewięćdziesiątych było troszkę inaczej, wiadomo, było ciężej, ale łatwiej pewnie było też zarobić, jeśli ktoś tam miał jakąś tam smykałkę do czegoś, no to wiadomo, że, że pieniądze leżały na ulicy i tylko trzeba było je zbierać. No i tak to, tak to było. Dzisiaj, dzisiaj mamy lata dwa tysiące dwudziesty, możemy organizować, organizować gale, gale Gromdy, rozwijać się ze względu na to, że zarobiliśmy w latach dziewięćdziesiątych.
Dokładnie, a powiedz mi, czy to był pomysł twój, czy, czy tam kogoś innego z, z, z ludzi z twojego z bliskiego otoczenia?
Nie, nie, to był mój pomysł, bo z reguły, z reguły pomysły, pomysły rodzą się wspólnie, ale ten pomysł lat dziewięćdziesiątych był, był mój. Chcieliśmy troszkę to, to zmienić, pokazać ludziom troszkę coś innego, bo dzisiaj, dzisiejsza młodzież widzimy, że ona nie chce wychodzić przed komputerów. Kiedyś się biegało, biegało do dwudziestej, dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, mama wołała, żeby, żeby przyjść do domu, a cały czas yy, byś biegał. Jakbyś mógł, to byś biegał tak naprawdę do rana i grał w piłkę. Dzisiaj, dzisiejsza młodzież siedzi za komputerem i ciężko ich wygonić, wygonić sprzed tego komputera. Dlatego myślę, że taki sentyment, sentyment wrócił. Ja, ja też prezesowi Gromdy, Marcelowi powtarzam, że, że zobaczysz, jak, jak to było w tamtych latach i mówi nawet, nawet mamo, ale wy to macie wspomnienia, a my to teraz takich wspomnień nie mamy. No i dlatego, dlatego między innymi to chcemy też przekazać kibicom. Nie, nie chcemy, żeby był marazm, nie chcemy robić czegoś takiego, żeby to było się tak po prostu powielało, żeby zrobić dla zrobienia, tylko żeby po prostu jakiś był element zaskoczenia i myślę, że ten element zaskoczenia na Gromdzie cały czas jest.
Lata dziewięćdziesiąte to też legendarne już solówki. Powiedz mi, Mariusz, jaki miałeś bilans, bilans solówek w latach dziewięćdziesiątych?
Powiem ci szczerze, że tak się zastanawiałem, a chyba przegrałem ze dwie walki, no bo... bo yy, No, <laughs> trochę ich było, bo stałem po bramkach i myślę, że wtedy te bramki były trochę, trochę, trochę inne niż dzisiaj, bo dzisiaj to wiadomo, że trzeba wszystko kulturalnie za ucho i wyprowadzać.
A dużo ich było?
Wtedy było, było trochę co innego i, i też pamiętam tutaj, jak się przykładowo nawet w Pionkach jak było, to tutaj było, że osiedle na osiedle, bo była jedna strona i druga strona torów, dlatego, dlatego ja byłem takim rozjemcą wszystkich, wszystkich tych, tych, tych ustawek, bo po prostu byłem neutralny i zawsze jak coś się wydarzyło, wydarzyło tutaj, no to ja musiałem w jakiś tam sposób to łagodzić i myślę, że miałem w jakiś tam sposób szacunek. Myślę, że ten szacunek do tej pory mam, czy, czy wiadomo, czy, czy tutaj, czy w ogóle, w ogóle w całym, w całej Polsce pewnie, ale, ale dlatego mówię, no to było coś innego.
Ostatnio na gali Fejmu było starcie dwóch włodarzy. Nie chodzi ci po głowie jakieś starcie na, na gołe pięści z jakimś włodarzem innej federacji u ciebie tutaj na Gromdzie?
Nie, powiem szczerze, że ja nie lubię robić cyrków i pieniądze mi są niepotrzebne, a robić, żeby sobie robić, żeby się bić i coś komuś udowadniać, albo żeby łapać fejmu, to nie dla mnie. Wiadomo, że ja, ja pieniądze mam, nie wiem, nie wiem, jakie to pieniądze by musiały być. Myślę, że bez sensu.
Turniej jutro plus y, taka fajna formuła ekstra fightów, czyli Polska kontra Europa. W sumie dwudziestu zawodników, dwudziestu jeden z rezerwowym, czternaście piętnaście nowych twarzy. Powiedz mi, jak w ogóle wy-, wyglądają takie castingi, nabór do, do, do takiej gali, bo, bo tu aż, aż, aż tylu nowych zawodników, więc no mieliście pewnie sporo pracy.
Powiem szczerze, że tej pracy jest coraz więcej, bo dzisiaj mamy tych zawodników tak naprawdę z polecenia i jak zrobiliśmy chyba dwie czy trzy gale temu zawodników, zawodników z Europy, z Anglii, to później się to wszystko tak posypało, że, że tych zawodników, ja myślę, że kolejnych już zawodników mam na kolejny, kolejny turniej, turniej Gromdy, którzy się zgłaszają, ale my, myślę, że, że ta ekspansja taka, że wyjścia za granicę, żeby po prostu ludzie za granicę obejrzeli i zobaczyli Gromdę, to myślę, że jest dobra, bo ci zawodnicy się tak naprawdę nakręcają. Ja powiem ci szczerze, że, że dzisiaj nawet z całą ekipą, co, co, co pracujemy przy Gromdzie, nawet tak patrzyłem, bo i się dziwiłem tym zawodnikom naszym, bo oni, oni nie wiem, oni myślą, że, że ich wszyscy znają, że, że już wszystko zrobili, a ci zawodnicy z zagranicy się nakręcają, wrzucają, chodzą, robią zdjęcia. A nie wiem, powiem szczerze, że ja wiadomo, że daję możliwości tym zawodnikom, żeby, żeby ich rozwijać, żeby się zaprezentowali dobrze, żeby po prostu byli w jakiś tam sposób rozpoznawalni, ale oni sami z siebie nic nie chcą tak naprawdę dać, tylko po prostu musisz to wszystko wymuszać. Dlatego jest, jestem dziwnie, dziwię się tym, ale zawodnicy z zagranicy, powiem szczerze, że, że mega. Jeśli nawet chodzi o filmiki, ja to już te, też nie ukrywam, że, że w Gromdzie są zawodnicy wszyscy stricte sportowi, wszystko trenują. Nie no, zdarza się tak, że, że po prostu jeden, jeden mówi, że, że, że trenował to czy tamto, ale ja dzisiaj mogę powiedzieć, że pewnie problem będzie miał duży problem. Niektórzy zawodnicy, którzy tutaj są, nie chcę teraz wymieniać nazwiska, pewnie też zobaczą, czym się je Gromda, bo, bo wiadomo, ustawka i solówka przed telewizorem to jest co innego niż w ringu Gromdy. Dlatego, dlatego jestem bardzo ciekawy niektórych zestawień na jutrzejszym czy turnieju, czy, czy w tych ekstra fightach.
Wspomniałem, że jest czternaście nowych twarzy. Na kogo warto zwrócić uwagę, tak jakbyś miał wybrać dwóch, trzech zawodników?
Nic nie wybieram, nie wiem, powiem szczerze, nie mam, nie mam pojęcia. No liczę, liczę tutaj na, na Kapo, że chyba po rocznej przerwie wraca zmotywowany, pewnie zawodnika ma wymagającego, bo, bo ten zawodnik walczy w B K F C i nawet ma e, chyba zaplanowaną walkę już kolejną na, w przyszłym miesiącu. To myślę, że Kapo mu pokrzyżuje plany. No nie wiem, nie wiem, nie chcę, nie chcę tutaj wymieniać. Myślę, że, że Scarface y, po, po przegranej walce y, z Gorillą też wraca. Zobaczymy, on, on się pali do, do każdej walki i myślę, że tutaj chyba jedynym zawodnikiem, który, który walczył chyba trzy gromdy po kolei, to jest tylko Scarface, który, który cały czas chce walczyć. No nie, nie wiem, powiem szczerze, że jestem ciekawy wszystkich zawodników, przede wszystkim też chcę zobaczyć, jak się zaprezentują tych dwóch Niemców, którzy, którzy, którzy przyjechali, niby, niby opowiadają, mówią, że, że trenują, że jest dobrze i to jest ich wymarzony sport. No zobaczymy.
Ciekawe może, może być też ten Coffee King, sześć zero ma bilans, jeżeli jest prawdziwy. E, tr-, trenował trójbój siłowy, podobno mega, mega silny, więc jeżeli ma też takie mocne uderzenie jak, jak dużą siłę, to, to może być ciekawie w walce z Reksiem. Też bardzo ciekawy, intrygujący pojedynek.
Może być, tylko że ja mówię i cały czas powtarzam, że, że, że to jest Gromda. Myślę, że tutaj do momentu, jak wyjdzie do ringu i zobaczy, co się w tym ringu dzieje, to myślę, że już będzie ciężko. Nie wiem, nie wiem, czy psychikę ma mocną, ale zobaczymy. Ja tutaj nie chcę, nie chcę komentować, wiadomo, że, że, że jest duży, silny, trenował, ale myślę, że trenowanie jedno, a walka jest drugie.
Sporo zagranicznych zawodników. Ostatnio też wrzucaliście posty na czeskie strony, do, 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 kierowane do, do czeskich zawodników. Powiedz mi, na czym stoi ta Gromda w Czechach?
Tak jak, tak jak powtarzałem już wielokrotnie, mamy tam ludzi, ludzi w Czechach i, i cały czas pracujemy. Myślę, że, że tutaj po, po gali w Dzierżoniowie jadę od razu tak samo na, do Pragi, bo, bo jestem umówiony, jest, jest gala, gala i tam będzie właśnie blisko, sto, sto parę kilometrów, dlatego jadę, jestem umówiony. Zobaczymy, no wszystko idzie w dobrym kierunku, zobaczymy. Ja, ja cały czas powtarzam, że tutaj, żeby, żeby wyjść, to nie jest problem, tylko po prostu, żeby już, już nie wracać. Jak wyjść, to na dobre, przykładowo z miasta grzechu, a i tutaj nie wracać i robić albo duże hale, albo wojować za granicę. Jeśli nie, to myślę, że tutaj też jest sentyment, to robimy bodajże jedenastą, jedenastą galę, pewnie, pewnie jest świetny. Nam nikt tutaj jest więcej niepotrzebny, elitarny klub Gromda, niech będzie elitarny. Zobaczymy, wszystko w swoim czasie. Ja, ja tutaj też nie jestem pazerny i nie chcę w jakiś tam sposób yy, czy zarabiać milionów, czy, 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 czy wydawać. Dlatego spokojnie, wszystko w swoim czasie, kroczek po kroczku, myślę, że robimy dobrą robotę.
To na koniec dwa pytania na temat przyszłości, tej bliższej, czyli Gromda trzynaście, Don Diego Balboa. Czy na pewno zobaczymy ten finał na trzynastce i czy jest szansa, że to będzie właśnie jakaś większa hala na przykład?
Powiem tak, że, że mam halę zarezerwowaną i tylko, że po tej Gromdzie zobaczymy, jak, jak zainteresowanie, jak to się wszystko sprzeda, bo tak jak mówię, no tutaj wszystko też zależy od, od zainteresowania. Tutaj wszystko musi się w jakiś tam sposób składać, tutaj, tutaj ci nikt pieniędzy nie daje, tutaj musisz sam je wypracować i myślę, że, że ta praca, która, która, którą robimy i wykonujemy, jest, jest pewnie, pewnie bardzo dobra, bo, bo sami widzimy, jaka, jak, jak medialnie jest Gromda, jak, jak spojrzałem na, na wyniki dzisiejszych wyświetleń, wczorajszych i przy całą pracę przy tej Gromdzie, to szacunek dla całych, dla całej ekipy Gromdy, która, która to po prostu robi, bo, bo byłem w wielkim szoku. No zobaczymy, czy to się wszystko przełoży, przełoży na zainteresowanie jutro, bo przede wszystkim kulminacyjny moment jest, jest jutro i to jest najważniejsze. Dlatego, dlatego myślę, że ta duża hala jest zarezerwowana, zobaczymy. Jeśli chodzi o finał, tak, no chcemy, chcemy to zrobić. Mamy też, też plan na, na kolejne Gromdy, żeby, żeby zawalczył Popek, bo wiadomo, że, że Popek, Popek już na Gromdzie zawalczy. Powiedziałem, że tak, to jest pewne, to jest pewne, że Popek w Gromdzie zawalczy, tylko jest kwestia tak, że nie chciałem ja, sam się nie chciałem zgodzić, żeby była to walka z Piotrkiem Szeligą, tylko po prostu musimy, musimy dobrać zawodnika, a zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, czy, czy po prostu on się dowie o tym zawodniku na, na ważeniu, czy, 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 czy ewentualnie ogłosimy go wcześniej, ale, ale myślę, że Popek w Gromdzie tak i na, na pierwszą walkę w Gromdzie Popka, Szeliga, Piotrek nie.
To już jest na sto procent pewne?
Okej, a kiedy tak ewentualnie Popek miałby walczyć? Jako taka wisienka na torcie tej walki pierwszej o pas historyczny, czy, czy później jednak?
Nie, ja myślę, ja myślę że, że tutaj wszystko pokaże jutrzejszy dzień. Jutrzej, jutrzej, po jutrzejszym dniu będziemy mądrzejsi i wtedy, wtedy będę ewentualnie mógł powiedzieć i coś zdradzić więcej, kiedy, kiedy bym chciał go widzieć. Też nie chcę wszystkiego zdradzać, bo, bo jeśli, jeśli byśmy wyszli na większą halę, to pewnie, pewnie Popek byłby dobry i by się przydał. A jeśli, jeśli nie będziemy wychodzić, no to, to pewnie nie, nie na tej trzynastce, tylko na kolejnej.
Dziękuję bardzo i powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.